No ja się troszkę tutaj rozbudowałam. Dwóch już tutaj zabiłam, żeby mieć więcej pola, widzicie? Tu już sobie pobudowałam kamieniołomy, tu już sobie zamek praktycznie po-, powiększyłam. Tutaj mamy raport zasobów. Teraz zobaczcie, to samo w tych chwilach na początku, tak? Przy budowie na początku było tyle, później jedno p-, zebrało dwa razy, później znowu, później już teraz tutaj jest jak najwięcej, tak? Od czego to zależy? Zbieranie zasobów. Przede wszystkim od liczby też wojska, również badań. Tutaj zamek mi się skończy, ja właśnie przed chwilą zakończyłam, więc tutaj w pierwszej kolejności zbuduję sobie akademię. Tak. Także ona jest bardzo potrzebna, więc ona idzie w pierwszej kolejności. Tutaj jeszcze mamy, tak, poodbieramy. Widzicie, potyczka macie, odbierzecie. Potera już sobie też zrobiłam. Kamieniołom, wszystko podbieramy. Czekajcie, bo ja was tutaj... Muzyka jest niestety potrzebna, jak się robi te zadania. Nie we wszystkich, ale jest. Dlatego trzeba czasami ją włączyć. Poziomy tutaj się wbijają, mamy, więc fajnie taką, zaraz wam tutaj pokażę. Ale już y, oczywiście y, dołączyłam do gildii, więc tutaj sobie też już robimy zadania codzienne. Otwieraj tajemnicze pudełka, wysyłaj. Tajemnicze pudełka to jest to tutaj z boczku. Tak, także tu są różne. Mm. Wysyłaj pomoc, czyli wysyłacie pomoc, to jest ta rączka tutaj. To jest to wysłanie pomocy. O. Yy, tak, i tutaj ja już żywność sobie zebrałam. Yy, odbierz prezent za zalogowanie się. Możecie patrzeć, przeważnie każdy przychodzi tędy, przejdź, prawda? Jeżeli sobie tam, yy, to na drugi dzień jest za darmo, że sobie odblokowujecie, tu się odbiera. Ale gdzie wchodzimy, naj, naj, tu sobie wejdziemy, o, i macie prezenty za zalogowanie się. Teraz wchodzą tu fortele.
My axe is here for you.
I jest zainwestuj, tak? No, możemy sobie zainwestować.
Zrobimy sobie ten, tego tysiaczka. Mamy? Jeszcze mamy. Dobra, inwestuj. No i dobra. To sobie zainwestowaliśmy.
A job for these old bones, eh?
Tu nie możemy. I tu sobie zainwestujemy też, bo mamy na tyle. Dobra. Góra prezentów. Jest za darmo, więc sobie biorę. Tutaj dalej jest kup, przyspieszenia i tak dalej. Ja tego nie kupuję. Chcę Wam pokazać, jak można za darmo zrobić. <coughs> Na początku, na początku macie, ja troszkę, zaraz Wam pokażę. Na początku na mapie macie, tu już teraz nie ma, ale tu były diamenty, a jeszcze są. I fajnie jest właśnie pozbierać te diamenty, bo później te diamenty macie właśnie do takich rzeczy. Ponieważ ja jestem teraz w gildii, to też mogę pokonać, yy, pokonać swojego
Wroga.
yy, potworka. Widzicie, przeważnie na mapie tutaj jest zaznaczony ul, ktoś sobie zaznacza i tak dalej. Tutaj po prostu w tej gildii tego nie ma, więc wam tego nie pokażę. Bo tutaj jest taka strzałeczka i tutaj, no na mojej gildii jest zaznaczony. Czyli tutaj po prostu jest każdy sobie osobno, nie w ulu. Jeżeli jest się w ulu, to jest lepiej, ponieważ, mm, ponieważ lepiej dołączyć do zgromadzeń, ale to w późniejszym czasie Wam to wytłumaczę. A teraz to zebrałam, to idę sobie teraz zebrać to, zobaczcie. siedemset dwadzieścia. Czym więcej wojska będę miała, tym więcej mam zasobów. Tutaj mam cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt dziewięć wojska. Zasobów mogę zebrać dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć, tak? Wysyłam. I oni za chwilę wrócą, to jest nie za długo. Tutaj już sobie odbierzemy, bo skończyliśmy. Poleciały mi przyspieszenia, prawda? Tu już mamy paczuszkę, też ją odbieramy. Następne przyspieszenia nam poszły. Proszę bardzo. I mamy następne misje. One co jakiś czas tutaj wracają. Właśnie fajnie jest je robić, bo jest dużo przyspieszeń, fajnych takich dodatków do gry. Gdzie na początku naprawdę te przyspieszenia dużo dają. Widzicie, teraz muszę muzykę włączyć,
Po co?
bo mam muszelkę.
A żeby muszelkę mieć, to trzeba muzykę. I kartkowanie książki jest. Poszło. Dobra, i znowu już nie mamy. No i tutaj ktoś podał kordy.
O, o.
Co, wyrwałeś?
E, jest dobrze.
Jak nie możecie swojego zamku na przykład znaleźć, tak, bo się pogubiliście, nie wiecie gdzie jesteście, bo to nowa mapa, nie wiadomo gdzie. Wystarczy nacisnąć na zameczek, flaga i jesteś. Jeżeli jesteś w ulu, naciskasz na ul i też wracasz do siebie. I teraz zobaczcie. Tutaj nam pokazuje pojemność i tutaj czas. Za piętnaście minut wrócę do zamku. Yy, ponieważ ja mam dużo przyspieszeń, tak, bo porobiłam troszkę tych misji. Widzicie, tutaj też są przyspieszenia. Widzicie, tutaj też są mm, poziomy. Tutaj macie, jak wejdziecie na zamek, ja tu mam paczuszkę teraz do odebrania, prawda? Tą paczuszkę odbieram. Odbieram. I teraz mam drugie zadanie do zrobienia, więc muszę zwiększyć potęgę budynków o osiemset i zebrać zasobów sześć tysięcy. Tak? I też dostaję wtedy tutaj yy, premię. Proszę bardzo, tutaj mamy teraz, powie, robimy sobie rangi, podwyższamy.
For kin and country.
Te rangi są bardzo ważne i zbierać te medale tutaj. Oni się wtedy robią bardzo silni, dużo silniejsi. Proszę bardzo, już mamy jednego zrobionego.
Mogę użyć
War will doom us all.
Tak, ale tę wodę trzeba wszystko wylać, dziecko, z tego.
No nie, mi chodzi, że to.
Aha, no.
Przetrzeć, nie?
Zaraz ci pomogę.
Nie, tam skończ nagrywać.
Mm.
Sobie na spokojnie wszystko.
I tu już nic więcej nie możemy zrobić.
Life is far more terrifying than death.
Mędrzeckowi tak samo damy. Tu już nie ma. Nie ma, nie ma. Czyli mamy tu wszystko zrobione. Znowu odbieramy tajemniczą skrzyneczkę. Tu mamy wiadomość, że yy, został nam bohater awansowany. I tutaj macie nawet jego opis. Możecie widzieć. Następne. No, przy okazji sobie weźmiemy. Mamy przyspieszeń dużo, tak? A każdy patrzy się na potęgę, więc ta potęga, każdy myśli, że w budowaniu najważniejsze to jest budowanie, wybudować się za zamek i tak dalej, ponieważ tutaj jak jest to mm, pióro U mnie w tamtym jest taki miecz, tu jest pióro. Jest ulepszenie zamku też tutaj, jak się wchodzi. I zobaczcie, za każdy poziom zamku dostajecie nagrodę, więc każdy leci, żeby dostać te wszystkie nagrody. Te nagrody wam nie uciekną. One wam nie uciekną. Póki nie zbudujecie tego dwudziestego piątego poziomu zamku, to cały czas będzie tutaj. Tutaj macie różne wydarzenia, jeszcze tutaj nie ma, później będą dużo więcej tego. Ale z pewnym poziomem zamku, prawda? I jak tą moc zebrać? Zaraz wam tutaj pokażę, bo tak, wchodzicie, ja mam zamek czwarty, potęgi mam dwadzieścia trzy pięćset czterdzieści jeden. Może jest gdzieś tu zameczek czwarty? Jest obok. Proszę bardzo. Potęgi ma dwadzieścia pięćset czterdzieści, prawda? Na czwartym. A ja mam już więcej o trzy tysiące i czterdzieści jeden. Jak ja ją zdobywam? W jaki sposób tą potęgę? Że na tym samym poziomie y, jesteśmy, a ja mam większą potęgę niż y, kolega obok, tak? Z czwóreczką. Dlaczego? Dlatego, kochani, co najważniejsze jest, tak jak mówię, nie to budowanie. Wchodzimy tutaj, mamy dużo przyspieszeń y, z tych, więc co, no, wysłaliśmy wszystkich w pole, nie mamy żadnego żołnierza, więc robimy trep, szkolenie, oj, przepraszam, nie. Tu trepa żeśmy sobie robili, tak? Więc robimy autoużycie. Przyspieszamy go. Tak? Już on się zakończył. Lecimy sobie na przykład następnego. Wojsko jest bardzo potrzebne do wszystkiego. Do zbierania, do ataków na, na, na mroczne gniazda, tak? Żeby mieć tą esencję. Więc tutaj za te wszystkie przyspieszenia sobie weźmiemy. I zaraz ja wam coś pokażę. Wyszkolę sobie żołnierzy po prostu. Lecę sobie z łukami w tej chwili samymi, żeby to było szybciutko. Jest. Znowu przyspieszymy. Czym więcej macie wojska, tym szybciej też będziecie mieli... Yy, yy, dobra, tego starczy. Yy, tym więcej będziecie mieli po prostu Y, można w środku tutaj, zaraz zrobimy, tak, szybciej odblokować tutaj, odblokować też jeszcze tutaj. Y, to wszystko jest potrzebne niestety wojsko. Bez tego wojska nic tu nie zrobicie. Jeszcze jest tutaj.
Bring Chadra down to seize the encampment.
Tak, potyczka. I zobaczcie, teraz już jest zwiat. I patrzymy, ile on tutaj ma pozycję muru, pułapek ma stówkę. Tego ma, wielkość armii ma sto pięćdziesiąt. Więc ja bym śmiało mogła go teraz zaatakować, tak? Ale mi chodzi, żeby wam jeszcze tutaj pokazać. Weźmiemy sobie jeszcze paru. No i dobra. Zrobimy mu szkolenie, niech sobie leci. Tak, widzieliście? Przyspieszenia tylko na wojsko na początku robię. Później jak już będę miała tą akademię zrobioną, to wtedy w akademii na badania, bo badania też są bardzo ważne. Widzieliście, jaki miałam poziom? W tej chwili zobaczcie, jaka jest różnica. Jest dwadzieścia siedem trzysta osiemdziesiąt jeden. Same wojsko. Jest różnica? Samo budowanie naprawdę nic daje oczywiście potęgę i tak dalej, ale ważna też jest armia, bo armia jest i do obrony, i do ataków, do wszystkiego, tak? Jak nie będziecie mieli armii, same mury was nie obronią. Będą chwila, moment was palić. Tu jeszcze zostało siedem, my sobie wrócimy do zamku. I tak jak mówiłam, czekajcie, tutaj jest raport zasobów, więc tutaj zebraliśmy sobie, zobaczcie, dwadzieścia osiem przez dwadzieścia osiem trzy K. A tutaj teraz, bo taka była, tyle mogliśmy zebrać. A teraz Wam pokażę, ile będziemy mogli z tym wojskiem, co teraz mamy. Od razu misję skończyliśmy. Tak, tutaj mamy, mamy drewno, ruda, złoto. No ale to Wam pokażę na tym samym, co było. Zbieraj. I zobaczcie, zasoby już są siedemset cztery. Tak? Automatyczny wybór. I my mamy czterdzieści, nie dwadzieścia osiem, a czterdzieści. Więc już dłużej troszkę zbieracie, że na przykład sobie nastawicie i możecie sobie pół godziny zrobić przerwy, coś tam w domku porobić, czy tam w pracy. I później wrócicie za pół godziny, macie i zasoby, macie i zrobione resztę zadań, tak? Ja sobie idę akurat tutaj zebrać. Nic się nie zmieniło.
Misję gildii sobie odbierzemy. To też odbierzemy już. Yy, teraz tak, tutaj, gdzie macie tego piorunka, to jest właśnie <clears throat> na niego, na naszego potworka. Yy, Akadem-, mm, akademię tu musimy zrobić, tak? Dlatego mówiłam, że trzeba w pierwszej kolejności akademię zrobić. Yy, to jest energia dla potworka. Tak? Ile tej energii jest tam? Później też będą badania na tą energię i tak dalej. To sobie zrobimy. O. Yy, tego to później zwołam, jak moje wojsko wróci z pola, bo inaczej, yy, inaczej po prostu to nie przejdzie. Tak. To naprawdę bardzo warto robić. No, to tu mamy już wszystkie. A tutaj jak mamy naszego pana, możemy zmienić bohatera. Tak, bo możemy sobie zmienić, na którego chcemy. Na przykład na księżniczkę, wojowniczkę różę. Ja mówię na nią księżniczka. Robimy sobie użyj. Yy, też będzie w zadaniu w późniejszym czasie yy, takie, żeby zmienić awatar właśnie. Dlatego Wam pokazuję. Tu macie tą, tu macie tą. Dobra. My już ją mamy, więc zostaje ona nam. I tutaj teraz macie. Tu macie poziomy. Talenty, tak? Talenty. I teraz sobie zrobimy, dodajemy te talenty. Na razie dużo tego nie wydaję, ponieważ to też będzie w późniejszym zadaniu, więc najlepiej sobie to zostawić, to co będziecie potrzebować, bo to zadanie, tutaj mamy czwóreczkę. I tak, mamy jeden prezent, bo jesteśmy w gildii, więc te prezenty za te potworki tutaj są. Widzimy, że też potrzebują pomocy, więc im dajemy tą pomoc. Oni jak nam dają tą pomoc, to my też mamy, szybciej nam się po prostu buduje. Robimy przyspiesz. Zobaczcie, dostałam siedem z dziewięciu pomocy, tak? osiem minut i czternaście sekund do y, darmowego dobudowania. Teraz wchodzimy na gildię. Ja w swojej gildii tutaj mam opisane dla naszych, bo to widzę tylko i wyłącznie ja. Jeżeli ktoś wchodzi na naszą gildię, to tego nie widzi, tak? Ja tutaj mam, że na przykład nie atakujemy się w Koloseum, no i tam takie różne rzeczy. Tutaj też widzicie swoje monety gildii. Za te monety można, one są tu w plecaku, tak? Tu macie plecak i tutaj macie tak unikaty, tu macie właśnie te reflektory.
Różne. Tu macie P D gracza. Tu możecie sobie kupywać coś za diamenty, co chcecie, a tutaj jest wymiana za te właśnie monety gildii, tak? Możecie sobie wymienić co chcecie. Unikat, zasoby, przyspieszenia, walka, no i różne skrzynie, tak? <coughs> To, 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 to. Dobra. Yy, I teraz tak. Na przykład ktoś chce sobie zobaczyć naszą gildię, nie? Nie wiem, czy gdzieś jest tu Alu, ale tu sobie wejdziemy, na pewno gdzieś ktoś tutaj jest. Proszę bardzo, jest. I zobaczcie, wchodzicie. Ja nie wiem, czy ja będę mogła. Tu jest obejrzyj profil i tu jest gildia, tak? No i od razu z automatu mi pokazuje, więc wam nie pokażę. O, na obcym pokażemy. Obejrzyj profil. O, ten nie ma, ten nie jest w gildii. Ten jest w gildii. Obejrzyj. Gildia. Widzicie? I brak powiadomień gildii. Oni też mają. Tutaj na przykład można sobie tam, ja u nas też jest opisane właśnie tak ładnie, że zapraszamy i tak dalej, że pomagamy, yy, że jesteśmy doświadczeni i tak dalej. Yy, także tu są, widzę, chłopcy nie wiedzą, jak założyć, jak zrobić. Tak, większość ich jest tutaj w gronie. To my se później tutaj dołączymy. Po prostu nie umiem y, zrobić flag. Ja nie mam R cztery, bo gdybym miała R cztery, to też taką flagę bym mogła zrobić. Bo tu macie członkowie, tak? Czyli tu jest jeden, ten jest sam. Nie wie co po prostu jak tą flagę zrobić, więc daję to w ten sposób. Też tak można. Dobra. Co tu jeszcze najważniejszego takiego wam pokazać? Co my tu mamy? Pomoc. Nie zwróciłam uwagi. Dobra. To, to, to jeszcze mamy... Za... To mamy jeszcze wszystko poblokowane, poblokowane, to później. To później wam pokażę, jak już będzie akademia. Co tutaj po prostu jeszcze więcej zrobić, tak? To fajne są te zadania zrobić, bo zobaczcie, zasoby już mamy zebrane, zwiększ potęgę budynki, to jeżeli ktoś po prostu chce, ja mówię, ja trzymam na wojsko, na rozbudowę wojska, to sobie robi po prostu tutaj auto użycie albo kończy budowę, jeżeli nazbierał tyle diamentów, to może sobie kupić, jak mu nie szkoda diamentów.
Ale diamenty naprawdę później Wam się bardzo y, przydadzą. Chociaż tutaj jutro jak wejdę, to z tych diamentów, co nazbierałam, to będę miała od
Need a little fire.
My axe is here for you.
seteczki, tak? Y, to przez pięć dni jest do zebrania, po stówce, po stówce. No to dodatkowo macie pięćset.
A job for these old bones, eh?
Tu będzie piętnaście procent, to są groszowe, no ale będą.
Need a little firepower?
No i tutaj też jest siedem razy po dziewięćset, także no troszkę się nazbiera tego. Bo za ulepszenie zamku, z tego co wiem, to nie było, tak jest. Znowu mamy skrzyneczkę. Dobra. Ile ty masz? To my żeśmy patrzyli. Dobra. No i mamy, nie możemy więcej, bo nie mamy badań, więc tylko możemy jednego badania. Jeżeli porobimy, to wtedy możemy dać więcej niż jednego bohatera. Tak, nie mamy oddziałów, więc tu nie puszczę. Zamykamy to. I nagram Wam później filmik następny, który, który będzie już tam w późniejszym czasie. Ja się tu rozbuduję, tak żebyście widzieli. I wtedy, yy, wtedy, wtedy Wam więcej potłumaczę, bo na początku naprawdę nie ma dużo tłumaczenia, nie? Później będzie Koloseum, bardzo fajne y, zadania y, gildii. To wszystko fajnie się właśnie później y, tłumaczy, y, wiadomo co zrobić, co jak. Tak jak ja mówię, ja, to, to jest moje drugie konto, także ja już tutaj jestem też mądrzejsza, wiem od czego zacząć, bo na początku też tak właśnie robiłam, że najpierw szybko budowałam, bo myślałam, że na tym ta gra y, polega. Ona na tym nie polega. Tu trzeba mieć dużo mocy, żeby umieć się po prostu obronić. No i w razie czego zaatakować, tak? Pierwsze trzy dni mamy y, ochronę, więc dostajemy tutaj tarczę. Tak? Także fajnie, bo przez trzy dni nie musimy się tutaj pilnować. Ktoś, kto chce wydawać pieniądze, może sobie wejść do klubu Terytorium, szybki pakiet siedmiodniowy taki sobie wykupić. Ja tego nie kupuję, to zostaje i tak jak mówię, ja chcę Wam pokazać, jak za darmo, za darmo, bez wydawania pieniędzy po prostu yy, można się szybko rozbudować, tak? No nie rozbudować, ale do tej mocy większej mieć, tak? I żeby wiedzieć, co robić, a wtedy na przykład zamiast w ciągu roku, to się rozbudujecie w ciągu pół roku, już porządnie.